No dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, spotykamy się przy rondzie imienia Zbigniewa Rafalskiego, znajdującego się przy Centrum Handlowym Galardia. Jakiś czas temu, na początku roku bądź przed wakacjami, informowałem Państwa, że wychodzę z ofertą dla starachowickich przedsiębiorców, dla lokalnych firm, żeby swoje reklamy mogły umieścić na rondzie, a w zamian, żeby to rondo pomogły nam zagospodarować. Co prawda ronda nie należą do gminy Starachowice, bo do Powiatowego Zarządu Dróg bądź do Zarządu Dróg Wojewódzkich, bo przy tych drogach są zazwyczaj zlokalizowane, ale wystąpiliśmy do Powiatowego Zarządu Dróg o zgodę na zagospodarowanie tychże rond i taką zgodę od pana dyrektora Śmigasa uzyskaliśmy. Przedsiębiorcą, który zdecydował się współuczestniczyć w tym projekcie i który wykonał nasadzenia, wykonał ogrom pracy związanej z zagospodarowaniem ronda imienia Zbigniewa Rafalskiego znajdującego się przy Centrum Handlowym Galardia, jest pan Dariusz Bakalarczyk, lokalny przedsiębiorca, ogrodnik i społecznie zaangażowany człowiek, który zdecydował się nam pomóc w tym, żeby upiększyć ten ważny i bardzo często teraz uczęszczany kawałek naszego miasta, czyli rondo u zbiegu ulic Długiej i kardynała Stefana Wyszyńskiego. Ten projekt będzie trwał kilka lat, dlatego że rondo oprócz tych nasadzeń wieloletnich, które pan Dariusz zasponsorował i które wykonał, będzie również co roku obsadzane roślinami jednorocznymi i będzie również co roku urzeźniane, będą wykonywane wszystkie prace pielęgnacyjne, a jest to możliwe dzięki Centrum Handlowego Galardia, którego panią dyrektor mamy ze sobą, pani Aleksandra Kruk, i w tym miejscu serdecznie dziękuję, bo dzięki takiemu społecznemu zaangażowaniu lokalnego biznesu, czyli ogrodnika i lokalnego przedsiębiorcy pana Dariusza Bakalarczyka i Centrum Handlowego Galardia, mogliśmy upiększyć kawałek naszego miasta i mam nadzieję, że takich fragmentów miasta, które będą upiększane dzięki współpracy samorządu i lokalnych przedsiębiorców, będzie zdecydowanie więcej. Może oddam głos pani Aleksandrze.
Dzień dobry. Jest nam bardzo przyjemnie, że zostaliśmy zaproszeni do tego wspaniałego projektu. Naszym zadaniem jest przede wszystkim upiększać to miasto, w którym mamy przyjemność prowadzić swoją działalność, która oprócz tego, że jest skierowana przede wszystkim do tych, którzy lubią robić zakupy, to również do osób, które chętnie spędzają w nim czas, więc otoczenie wokół niego również musi być piękne, za co dziękujemy bardzo za zaproszenie do tego projektu jeszcze raz.
Pan Dariusz Bakalarczyk.
Również jest mi bardzo miło, że mogę uczestniczyć w tym programie. No, przede wszystkim głównym celem jest upiększenie tego miasta i chciałbym, żeby każdy, kto może wokół siebie cokolwiek zrobił, żeby to miasto wyglądało jak najlepiej, żeby się prezentowało super, żeby każdy, kto przyjeżdża, szczególnie z zewnątrz, mógł zauważyć, że jest to super gospodarz, który dba o nas wszystkich. Dziękuję.
A proszę nam powiedzieć, co będzie się zmieniało na tym rondzie, bo wiem, że są nasadzenia.
Znaczy, założenie jest takie, że szkielet mamy jak gdyby w tej chwili z zieleni takiej wieloletniej, a co roku będę od wiosny nasadzał kwiaty. Prawdopodobnie wiosną będą posadzone bratki, a następnie w momencie, kiedy one przekwitną, będą sadzone kwiaty jednoroczne typu tam begonie, aksamitki. No oczywiście po uzgodnieniu tutaj z panem prezydentem, z panią Skylardi, która tutaj czuwa nad całością i będziemy wszystko uzgadniać. Założenie jest takie, ma być ciągle kwitnąco.
To jeszcze dodam tylko, Szanowni Państwo, że kolejnym etapem polepszania tego terenu, który znajduje się wokół tego miejsca, w którym się znajdujemy, będzie planowane wybudowanie stacji kolejki wąskotorowej, która miałaby się znajdować bądź to w pobliżu cmentarza, który się znajduje tuż obok, bądź bliżej centrum Galardia. W tej chwili dogadujemy się ze starostwem powiatowym i z kolejami na temat tego terenu, który po części ma trzech właścicieli, więc chcielibyśmy, żeby ten peron kolejki wąskotorowej został w przyszłym roku wykonany. To również mamy przychylne oko ze strony Galardii i wsparcie, więc ja zaplanowałem pieniądze w budżecie na przyszły rok, na 2016, tak żeby tę stację kolejki wąskotorowej wykonać, mimo tego, że kolejka wąskotorowa również nie należy do gminy Starachowice, ale uważam, że jest ona jednak atrakcją turystyczną naszego miasta, że powinniśmy to miejsce promować, że starachowiczanie powinni wiedzieć, że mogą korzystać z kolejki wąskotorowej, która prowadzi do Lipia, ale przede wszystkim, żeby wszystkie osoby, które odwiedzają nasze miasto, odwiedzają centrum handlowe, które się znajduje za nami, mogły wiedzieć o tym, że taka atrakcja turystyczna w Starachowicach funkcjonuje, że działa, że można z niej korzystać. Myślę, że jest to ważny element też dla promocji Starachowic i dlatego, żeby turyści wiedzieli, z jakich atrakcji turystycznych mogą w naszym mieście korzystać. I mimo tego, że to nie jest własność Starachowic, sama kolejka, to wydaje mi się, że warto w to zainwestować.
Mhm. Jaka jest wartość tej inwestycji?
Około 20 tysięcy złotych.
Mhm. To jeszcze mam do Pana pytanie, jakie nakłady finansowe zostały teraz poczynione, poniesione tutaj na rondzie?
Tajemnica handlowa.
Powiem szczerze, nie liczyłem, że trudno mi coś powiedzieć.
Rząd?
Tajemnica handlowa.
O kilka tysięcy złotych około.
Dobrze, a teraz kilka tysięcy złotych, czyli teraz tak, a jak będzie wyglądała ta reklama za te kilka tysięcy złotych teraz i w przyszłości nasadzenia, tak?
Powiem tak, jak Państwo zauważyliście, to jeszcze żadnej reklamy nie ma, więc w przypadku tym konkretnym to tutaj ważniejszy był dla pana Darka i pani Aleksandry, czyli tych dwóch przedsiębiorców, sam efekt ten społeczny, który mamy widoczny, niż sama reklama, dlatego że firmy pana Darka myślę, że też nie trzeba reklamować, bo większość starachowiczan ją zna.
Mhm.
I ta reklama również w pewnym momencie się pojawi, ale jak widać dla tych przedsiębiorców to nie było najważniejsze.
Mhm.
Najważniejsze było to, żeby to miejsce wyglądało ładnie.
Mhm. Jaka będzie miała forma, w takim razie jaka będzie forma tej reklamy? No to jest istotne, tak?
Na słupie, który znajduje się pośrodku ronda, znajdzie się reklama, która będzie w trzy strony skierowana, także każdy wjeżdżający na rondo będzie widział tą reklamę.
Tak.
Mhm. I to jest udział państwa właśnie, że to zasponsorujecie, czy jaki jest udział państwa finansowy?
Państwo będą finansowali coroczne utrzymanie ronda.
Utrzymanie. Mhm. Jaka to będzie skala pieniędzy?
Nie podajemy oczywiście.
Akceptowalna dla naszych budżetów, zdecydowanie. Jak najbardziej. Jak taki jest piękny rezultat, to warto.
Szanowni Państwo, nasza gmina złożyła projekt do programu przebudowy dróg lokalnych, który został wznowiony. Teraz to on nosi inną nazwę, dlatego że chodzi o program rozwoju gminnej i powiatowej infrastruktury na lata 2016 i kolejne lata. To jest rządowy program, w ramach którego można aplikować o dofinansowanie do przebudowy dróg lokalnych i w ramach tego programu zgłosiliśmy zadanie, czyli przebudowę ulic Południowej i ulicy Nurta na osiedlu Południe, tak by umożliwić w przyszłości zrealizowanie ulic południowej części miasta z kompleksowym odwodnieniem terenu, z podczyszczeniem wody, wybudowaniem separatorów, oczyszczalni i żeby ta woda mogła trafić do Lubianki. Zrealizowanie tej dwóch ulic, Południowej i Nurta, otworzy nam drogę do modernizacji pozostałych ulic w południowej części miasta. Jednak jest to zadanie bardzo kosztowne. Coś, czego nie widać, a co będzie najwięcej kosztowało, to jest ta infrastruktura, która znajduje się pod ziemią i jest bezpośrednio związana z odwodnieniem terenu i z budową kanalizacji deszczowej. Projekt na około 11 milionów złotych. Maksymalne dofinansowanie, które można uzyskać w ramach tego programu do jednego projektu, to jest 3 miliony złotych. Gmina ten projekt złożyła i znajdujemy się na takiej liście rankingowej, która została opublikowana. Na 54 wnioski, które z całego województwa wpłynęły, znajdujemy się na 20 miejscu. Następnie ze wszystkich projektów, które Zostały złożone, czyli powiatowych i gminnych z województwa świętokrzyskiego, wynika, że zapotrzebowanie zostało złożone na dofinansowania rzędu 70 milionów złotych. Tego dofinansowania jest ponad 40 milionów złotych, więc jest duże prawdopodobieństwo, że te środki, o które aplikujemy, otrzymamy. Mówiłem o tym, że w budżecie na przyszły rok to zadanie zostało przeze mnie zaplanowane, że wpisałem i będzie uzależnione od dofinansowania. Mam nadzieję, że do końca grudnia okaże się, czy finalnie otrzymujemy to wsparcie i jeśli tak się stanie, będziemy rozpisywali przetarg, ogłaszali go tak, żeby w przyszłym roku wykonać ulicę Południową i Nurta, a kolejnym krokiem, czyli w 2017 rokiem będzie prośba do radnych Rady Miejskiej w 2016 również, żeby poparli projekt przebudowy ulicy Moniuszki, która znajduje się w tragicznym stanie. Kolejnymi projektami, o które będziemy aplikować, to będzie ulica Miodowa i Smugowa, a kolejny jeszcze rok, czyli najprawdopodobniej już 2019, to by była przebudowa ulic Kościelna, Żeromskiego, Słoneczna. To tyle, jeśli chodzi o program gminnej i powiatowej infrastruktury drogowej. I mogę Państwu powiedzieć, że również Zarząd Województwa opublikował swój program związany z modernizacją dróg wojewódzkich, ale także budową obwodnic. I tam znajduje się nasza starachowicka północno-zachodnia obwodnica Starachowic z latami realizacji 2017-2019. W roku 2016 mają być zakończone prace związane z decyzją środowiskową, z uzyskaniem niezbędnych dokumentów, które pozwolą na to, żeby ruszyć do tego programu i uzyskać dofinansowanie unijne na ten cel. I lata 2017-2019 to byłby okres realizacji budowy północno-zachodniej obwodnicy Starachowic z przebudową drogi 744 do Tychowa Starego. Szanowni Państwo, znajdujemy się na ulicy Dwernickiego w Starachowicach, na osiedlu Południe. Tu trwają prace związane z zakończeniem inwestycji pod nazwą przebudowa tej ulicy. Wykonana została nowa nawierzchnia, wykonane zostały chodniki z kostki brukowej. To zadanie zostało zrealizowane dzięki mieszkańcom, którzy zagłosowali na projekt w ramach budżetu obywatelskiego w ubiegłym roku i ten projekt w tym roku jest realizowany. Wcześniej trzeba było przygotować dokumentację techniczną, przeprowadzić przetarg. Ostatecznie firma Drogbud z Ostrowca Świętokrzyskiego wykonuje te prace i koszt tych prac to jest około 320 tysięcy złotych. Jak Państwo widzicie, jeszcze nie zostały one wszystkie zakończone. Czekamy na końcowy etap prac i oddanie do dyspozycji mieszkańców kompleksowo ulicy.
Kiedy?
Do końca grudnia powinno to nastąpić. Szanowni Państwo, znajdujemy się na osiedlu Orłowo przy ulicy Mieszała. Tu została wykonana nawierzchnia z kostki.
Ta nawierzchnia została utwardzona jedną drogę gruntową. W przyszłym roku będziemy mieli, mam nadzieję, z głowy mniej, dlatego że na przyszły rok w budżecie zaplanowałem dokończenie tej inwestycji i wykonanie pozostałych odcinków. Mam nadzieję, że uda nam się zmieścić w kwocie, którą na ten cel zaplanowaliśmy, bo to jest około 400 tysięcy złotych. Koszt tych prac, które zostały wykonane w tym roku, to jest około 184 tysiące złotych i wykonała to firma Granit z Gnojna, która była wykonawcą tej inwestycji. Tu niestety mamy bardzo ograniczone możliwości, jeśli chodzi o teren, dlatego że tego terenu należącego do gminy i pasa drogowego, w oparciu o który mogliśmy remontować ulicę, było bardzo niewiele. Poza tym koliduje tu nam gaz, który biegnie wzdłuż ulicy i jest problem z tym, żeby zrealizować tę inwestycję tak, jakbyśmy tego sobie wszyscy życzyli, czyli żeby ta kostka była jeszcze szerzej. Więc to były ograniczenia, które nas zobligowały do tego, żeby taką szerokością ta droga przebiegała. Dziękuję.
No to jeszcze mam pytanie o oświetlenie świąteczne, bo mówiliśmy, że zaczęło się pojawiać. Jakie miejsca będą oświetlone w tym roku, czy jakie nakłady finansowe zostały wydatkowane?
W tym roku oświetlamy m.in. główne części miasta, czyli Aleję Armii Krajowej, częściowo ulicę Kopalnianą, częściowo teren w pobliżu Placu Rynku, następnie ronda, te najbardziej kluczowe w mieście, również to znajdujące się przy centrum handlowym, przy ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego. I to są te ozdoby świąteczne, które na ten rok zaplanowaliśmy. Pojawi się właśnie ta nowa przy rondzie imienia Zbigniewa Rafalskiego.
Czy w tym roku starachowiczanie mogą również liczyć na choinki na rynku?
Tak, będzie choinka zarówno na rynku, jak i również na placu pod Skałkami, na którym odbędzie się 20 grudnia kolędowanie, na które już wszystkich teraz serdecznie zapraszam. I również na placu pod Skałkami odbędzie się Sylwester pod Gwiazdami. Gwiazdą tego Sylwestra będzie zespół Oją Cover Band. Na ten występ o godzinie 23 zapraszam, do pierwszej w nocy będziemy się bawić. Wspólnie powitamy Nowy Rok i również zobaczymy pokaz sztucznych choinek. Te choinki, które zostaną wykorzystane do ozdobienia miasta, zawdzięczamy przede wszystkim mieszkańcom, którzy zgłosili się do nas i którzy nam swoje choinki oddają i pozwolą ją wycinać i wykorzystać, jak również choinki, które dostajemy od Lasów Państwowych, to jest również ten plus, który dostajemy od Lasów Państwowych. One zostaną specjalnie oznaczone, te, które dostajemy od Lasów Państwowych.